Cześć, nazywam się Iwona Borawska. Na co dzień rozwijam dwie firmy: HireWise, agencję pracy specjalizującą się w rekrutacji do sprzedaży i marketingu, a także Sellwise, gdzie wraz z grupą konsultantów usprawniamy sprzedaż i marketing B2B u naszych klientów. Jestem founderką, mentorką, konsultantką, a także headhunterką. Przede wszystkim jednak jestem wielką pasjonatką sprzedaży i HR-ów. A tu w podcaście Budowanie skutecznych zespołów dzielę się z Tobą wiedzą i doświadczeniem, konkretnymi narzędziami pomocnymi przy rozwoju działów handlowych. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka. Odcinek 61. Jak wzbudzić w zespole postawę prokliencką? Dziś porozmawiamy o postawach proklienckich zespołu, o tym, co one oznaczają, jakie narzędzia wdrażać, aby im sprzyjać i o tym, jakie błędy popełniają najczęściej menadżerowie, chcąc zbudować w zespole postawy proklienckie. Zapraszam. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Budowanie skutecznych zespołów. Dzisiaj porozmawiamy o postawach proklienckich. Inspiracja? No cóż, pewnie jak zawsze życiowa. Każdy, kto śledzi mój LinkedIn, to pewnie zna historię pewnego portalu, gdzie można zarezerwować hotele i apartamenty. No bo oni tak naprawdę byli inspiracją, to znaczy skłonili mnie do bardzo wielu refleksji w ostatnim czasie. Przede wszystkim do refleksji dotyczącej, czy taka postawa właśnie prokliencka postawa, gdzie my empatyzujemy z klientem, martwimy się o klientem, czy ma sens. Czy naprawdę trzeba marnować kupę kasy, żeby taką politykę wdrażać? Czemu mówię o marnowaniu kupy kasy? No bo wiecie, najlepiej takiego klienta, który ma pewne roszczenia finansowe, umówmy się niemałe, zignorować, nie? Zlekceważyć. Wtedy ja nie będę musiała płacić, w sensie wcielam się już tutaj w myślenie takiej firmy. Nie trzeba będzie płacić, no jest zawsze ryzyko pozwu, ale wiecie co, ja kiedyś słyszałam taką anegdotę na temat sieci handlowych w momencie, kiedy one wchodziły na rynek polski. Nie wiem, powtarzam z anegdotą. To była taka sieć handlowa, która w miejscu obsługi klienta stawiała bardzo nieprzyjemnych ludzi, takich wiecie, że bez kija lepiej do niej było nie podchodzić. I podobno polityka tej firmy była taka, że jeżeli ktokolwiek miał jakiekolwiek roszczenia związane z tym, że nabiło mi się na paragon dwa razy albo coś w tym stylu, tak sobie miał pójść do takiej obsługi klienta i spojrzał na tę obsługę klienta i te radosne twarze, no to natychmiast zawijał się napięcie i decydował, że kurde, bez sensu, prawda?
No i teraz wracając do tego portalu, to musi być niezły interes. To znaczy, wiecie, tak ignorować klienta, udawać, że on nie istnieje i nie ma swojego problemu. No i wiecie, tak zaczęłam sobie analizować, jak to wygląda u tych moich klientów konsultingowych, jak to jest z tą postawą prokliencką. Czy rzeczywiście tak empatyzują z tymi ludźmi, czy tam nie bardzo. No i wiecie, mam takie poczucie, że bardzo często jak sobie przywołam rozmowy z menadżerami, to mam takie poczucie, że oni bardzo często zwracają uwagę, że muszą dyscyplinować swoich pracowników do tego, żeby oni w stosunku do klientów zachowywali się z szacunkiem, zachowywali się z taką dużą dozą zainteresowania, wychodzili z pewnymi proaktywnymi postawami i w ogóle byli tacy skoncentrowani na kliencie. Ładnie brzmi skoncentrowani na kliencie. No dobra, a jak to jest w rzeczywistości? No słuchajcie, różnie bywa. Zacznę od tego, że może warto przegadać temat, czemu w ogóle customer experience i taka postawa prokliencka są dzisiaj tak cholernie ważne. Po pierwsze dlatego, że sprzedaż to jest najczęściej sprzedaż do ludzi. Uwaga, ludzie to są takie twory, które reagują emocjonalnie, a jak zareagują emocjonalnie, to bardzo szybko potrafią podjąć decyzję. To jest tak, że zapalamy się i do setki dochodzimy w parę sekund, nie? No i skoro tak się dzieje, to jest bardzo duże ryzyko utraty klienta. Słabo, nie? Druga kwestia jest taka, że sprzedaż to najczęściej, szczególnie w B2B, ale w ogóle, to jest wciąż ludzie versus ludzie. To wciąż jeszcze za mało jest ludzie versus maszyna, ale jednak bardzo dużo ludzie versus ludzie. W związku z tym ten poziom emocji idzie do kwadratu, bo ja jako handlowiec działam na mojego klienta, który też jest człowiekiem, on działa na mnie i tak wiecie, możemy sobie pograć w ping-ponga i w pewnym momencie to mamy ochotę się nawzajem udusić. Kolejna kwestia. Dzisiaj klient odchodzi od człowieka, a nie, tak jak nam się wydaje, od ceny czy od usługi albo produktu. Kiedyś, słuchajcie, brałam udział w bardzo fajnym badaniu prowadzonym przez pewną firmę szkoleniową i zostało wykonane badanie, którym analizowane zostało, z jakiego powodu rezygnujemy z dotychczasowego dostawcy. Jakby w badaniu istota tego badania była taka, że należało przypomnieć sobie 3 ostatnie przypadki rezygnacji z dostawcy, nieważne czego to dotyczyło, produktów, usług, chodziło o zakupy B2B.
I słuchajcie, tej firmie wyszło, że około 87% decyzji o rezygnacji z dotychczasowego dostawcy wynikała z powodów czysto emocjonalnych, bo mnie wkurzyli, bo zawiedli moje zaufanie, bo nie spełnili moich oczekiwań, bo w niewłaściwy sposób się do mnie odezwali, bo obiecali coś wysłać, a nie wysłali, poczułam się zlekceważona. Mocne, nie? No i teraz wiecie, my wszyscy myślimy, a bo cena ma być niedrogo, bo tylko wtedy wejdziemy. Nie, wciąż niestety nie. Znaczy my bardzo lubimy sobie oczywiście potem racjonalizować swoje zakupy. Było niedrogo, to kupiłam, prawda? To mi całkiem dobrą cenę w stosunku do jakości. Ale prawda jest taka, że dosyć często te decyzje zakupowe są podejmowane z powodów czysto miękkich. Bo czułam zaufanie, bo czułam opiekę, bo czułam empatię, bo czułam zrozumienie mojej potrzeby. No dobra, kolejny powód, dla którego to jest tak ważne, to to, że zaufanie klienta buduje się latami, a tak totalnie można je stracić w jedną sekundę. No i teraz słuchajcie, jeżeli tak jest, no to to jest bardzo niebezpieczne zjawisko, dlatego że gdzieś tam oczywiście jest jeszcze milion innych klientów na rynku. Natomiast w dzisiejszych czasach utrata zaufania nie jest kwestią jednostki, tylko jest kwestią masową. Wiecie, ja wciąż jeszcze publikuję posty, ja wciąż jeszcze walczę, ja zamierzam w stosunku do tego portalu też opublikować informacje na różnych portalach, bo w tej chwili nawiązuję z nimi kontakty. No i teraz każda taka osoba, która o tym słyszy, no jest ryzyko, że będzie potencjalnym byłym klientem. Ale spójrzmy na nasze firmy. Jeżeli mój klient poszedłby i opowiedział, jak to bez sensu jest w Hirewise czy w Sellwise i w ogóle, to wszyscy, którzy to usłyszą, też sobie mogą wyrobić jakieś zdanie. I tutaj ta kwestia sieciowości, szczególnie dzisiaj, kiedy mamy tak cholernie dobry dostęp do internetu, do informacji i możliwość takiego sieciowego puszczenia informacji. Ona nie zawsze musi być prawdziwa, prawda? Ale to, co jest ważne, to to, że ta utrata zaufania może być kwestią masową, a nie kwestią jednostki. Bardzo duże ryzyko. No i kolejna rzecz, dlaczego to jest tak strasznie ważne? Dlatego, że wielu menadżerów i osób, które zarządzają tym tematem w organizacji, błędnie rozumie ten temat. Mówiąc o tym, że błędnie rozumie temat, to znaczy próbuje się wdrażać postawę prokliencką szkoleniem, schematem, szablonem, jakimiś skryptami. Kurczę, tylko to nie tędy droga.
Bo taka postawa prokliencka to jest DNA firmy, to jest coś, co wynika bardzo mocno z serca. Znaczy, nie można powiedzieć komuś, od dzisiaj masz szanować klienta, a ten ktoś powie, aha, i będę szanować. No nie, <laughs> to tak nie działa. Znaczy, albo go szanuję, bo to wynika z mojego charakteru, z mojej osobowości, z tego, że ja naprawdę mam takie przekonania i wtedy to jest naturalne i to jest prawdziwe. Albo mi kazali go szanować, ale de facto ja i tak mi dynda ten klient, prawda? I o tym, słuchajcie, jest dzisiejszy odcinek. To znaczy, czy chciałabym, żebyście popatrzyli na kwestię prokliencką i tej naszej cholernej odpowiedzialności w tym, żeby zrobić to dobrze, żeby wdrożyć to dobrze. Jakie my i firmy w ogóle popełniają błędy przy wdrażaniu postaw proklienckich. Słuchajcie, pierwszy mój ulubiony błąd to jest wieszanie na ścianie haseł w stylu szanuj klienta, bo finansuje twój kredyt i wakacje. Ja pierniczę, za każdym razem jak widzę tego typu kartki, mam ochotę się pociąć. Znaczy, słuchajcie, to nie jest postawa prokliencka. No, nie powinnam szanować drugiego człowieka dlatego, że mi zasponsorował wakacje. Powinnam go szanować dlatego, że jest człowiekiem i go po prostu szanuję. I jako człowiek należy mu się szacunek. To jest strasznie ważne, żeby nie robić takich rzeczy, żeby nie pokazywać się, że klient jest na jakimś piedestale i już naszym jest sponsorem. Dlatego, że jeżeli traktuję go jako sponsora, takiego wiecie, rzucił mi stówkę na wakacje, czy tam dwie stówki do kredytu, to to nie jest szacunek, tylko to może być niestety wykorzystane jako taka bardzo fałszywa maska, którą zakładają handlowcy. Chyba nie o to nam chodzi. Kolejna kwestia, i tu znowu do mojej ulubionej firmy. Menadżerowie, którzy są takimi antyprzykładami. Wiecie, tutaj mówimy titu, titu, bądźcie dla klientów mili, ale jak klient sam do nas napisze albo coś, to idziemy do zespołu i mówimy, weźcie do niego, napiszcie, bo się do mnie przyczepił, albo jest debilem, albo cokolwiek. Kurczę, to bardzo niefajne. To znaczy, my powinniśmy być wzorem do naśladowania w kontekście szacunku do klienta. To jest strasznie ważne, jeżeli chcemy budować takie wartości, jeżeli chcemy budować takie postawy w zespole. No i kolejna rzecz, moja ulubiona, słuchajcie, to jest wieszanie na stronie internetowej, w prezentacjach do wdrażania nowego pracownika, na ścianach, kurczę, wszędzie, wielkich haseł na temat wartości, które stoją w naszej firmie. Taką wartością jest empatia w stosunku do naszych partnerów biznesowych. Ja pierniczę, co to znaczy?
Bardzo często, i to jest błąd, który popełnia mnóstwo firm, zlecają wytworzenie wartości jakiejś wielkiej, drogiej i mądrej agencji marketingowej, wrzucają sobie te hasełka na stronę internetową, ale to są takie totalne wydmuszki. Tam absolutnie, absolutnie za tym nic nie stoi. Tam nie ma grama jakości, tam nie ma grama informacji, jak ta wartość przekłada się na moją codzienną pracę, jak ta wartość wpływa na sposób kontaktu z klientem, jak ta wartość będzie wpływać na prowadzenie klienta przez całą ścieżkę zakupową. Nie ma, bo i po co? Firmy natomiast wydają drugą kupę kasy na szkolenia na temat tego, jak technicznie odpowiedzieć klientowi, kiedy ma pytania, i tworzy się, słuchajcie, takie hybrydki, takie szablony, takie schemaciki. I jest czadowo, bo zadzwoni klient, a ja mu na to i frytki do tego, prawda? I to ma być takie proklienckie. Kurczę, to naprawdę w postawie proklienckiej nie o to chodzi. Bo czym w ogóle jest ten customer experience i wynikająca z niego postawa prokliencka? To jest przede wszystkim szacunek i empatia. Szacunek do drugiego człowieka i empatia do tego, co on myśli, co on czuje, co on myśli. To nie o to chodzi, że ja będę mu teraz biła pokłony, bo wiecie, to jest klient, on sponsoruje moje wakacje i jeszcze do tego kredycik mi zapłaci. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy budowali partnerską relację i po prostu się szanowali. W związku z tym nie da się tego wdrożyć tak po prostu z pozycji masz tak robić, drogi pracowniku. Nie da się. Da się tylko i wyłącznie, kiedy tę postawę, kiedy te wartości, kiedy te emocje i kiedy tę empatię będziemy po prostu budowali, budowali systematycznie i rozwijali. No właśnie, jak? Po pierwsze, zbuduj wartości, ale wypracuj je z zespołem w taki sposób, żeby zespół miał jasne wskazówki, jak je wdrażać. Znaczy, nie chodzi o to, żeby pisać, że szanujemy naszych klientów, ale co to kurde znaczy szanujemy klientów? Czego nie robimy, a co powinniśmy robić? O co pytać, a czego nie robić? W jaki sposób się zwracać, a jak tego nie robić? To są bardzo, bardzo ważne kwestie. Kolejna rzecz, narysuj Customer Journey, czyli taką ścieżkę, przez którą przechodzi klient w procesie zakupu i wszystkie punkty styku z Twoją marką, które na tej ścieżce są. Z Twoimi pracownikami, z Twoimi produktami, z Twoimi rozwiązaniami, z materiałami, które dostarczy. Absolutnie każdy punkt styku z Twoją firmą. Zastanów się, jakie ten człowiek ma bóle, jakie ma problemy, jakie ma pytania i jakie ma obiekcje, jakie ma potrzeby na każdym etapie. To nie o to chodzi, żebyś je wszystkie spełnił, prawda? Natomiast chodzi o to, żeby mieć świadomość i zastanowić się, w jaki sposób rozmawiać z klientem, w jaki sposób ułatwiać mu podejmowanie działań, w jaki sposób upraszczać mu decyzje.
Kolejna rzecz, rozmawiaj. Tak najnormalniej na świecie systematycznie omawiajcie problemy w zespole, omawiajcie bóle, które zgłaszają klienci, bo ta ścieżka klienta musi się zmieniać w czasie, ona musi żyć. Wy co chwilę powinniście odkrywać nowe obszary, nowe pytania, nowe obiekcje, nowe rzeczy o swoich klientach, dlatego że potrzeby klientów się zmieniają. Zmienia się ich ścieżka zakupowa, zmienia się ich sposób podejmowania decyzji, zmienia się sposób działania, sposób myślenia i zmieniają się ich oczekiwania w czasie. Im lepiej będziesz pod to przygotowany, im lepiej będziecie to rozumieli, im lepszą będziecie mieli w związku z tym na to odpowiedź. Ona nie zawsze musi być pozytywna, ale jakaś ta odpowiedź powinna być. Tym lepsza będzie wasza praca i postawa prokliencka. Kolejna rzecz, zaangażuj inne działy do wypracowania podstaw współpracy z klientem. No bo słuchajcie, jest tak, że to nie jest tylko i wyłącznie odpowiedzialność działu obsługi klienta czy działu handlowego za to, w jaki sposób pracujemy z klientem. Tu mi się przypomina case jednego z moich klientów, który miał bardzo fajnie zbudowany dział sprzedaży. Słuchajcie, naprawdę powiedziałabym, że to jeden z lepiej zbudowanych procesów i działów sprzedaży na moim wejściu do klienta. Tylko cały czas oni nie robili wyników. No i jak zaczęłam przyglądać się dlaczego, no to tak. W dziale logistyki pracował tak niesympatyczny człowiek, który klienta potrafił od góry do dołu tak ochrzanić, że po prostu szkoda gadać. Niestety na produkcji nie wyrabiali się z zamówieniami, w związku z tym bardzo często zdarzało się, że po prostu produkty nie wyjeżdżały do klienta albo wyjeżdżały z bardzo dużym opóźnieniem. Jeżeli zdarzały się jakiekolwiek reklamacje, one nigdy co do zasady nie były rozstrzygane pozytywnie dla klienta. Zawsze było nie i koniec, kropka. I wiecie, ci handlowcy stawali na głowie, klaskali uszami, ale jeżeli pojawił się klient, który miał jakiekolwiek negatywne doświadczenie z logistyką, z produkcją albo z serwisem, to umarł w butach, on po prostu odchodził. Sorry, nie będziemy z Wami gadać, nawet jeżeli Ty, drogi handlowcu, jesteś najfajniejszy na świecie i rzeczywiście potrafisz fajnie sprzedawać, jesteś w porządku człowiekiem, to niestety cała Twoja firma traktuje nas bardzo niepoważnie. Słabe, nie? No ale niestety taka jest rzeczywistość, że to jest tak, że albo jesteśmy firmą prokliencką, albo nie jesteśmy firmą prokliencką. I nie ma czegoś takiego, że jeden Kowalski w dziale sprzedaży będzie, to już wystarczy. Kurde, nie wystarczy, dlatego że punkty styku klienta z nami są w wielu różnych miejscach. Są w tym, w jaki sposób kontaktują się z nami klienci w różnych kanałach. Są w tym, w jaki sposób rozpatrzone są reklamacje. Są w tym, w jaki sposób dostarczane są zamówienia do nas. Pamiętam taką śmieszną sytuację w jednej z firm, która zatrudniała własnych kierowców. Oni mieli bardzo poważny problem z tym, że niestety, ale połowę kierowców to byli tacy kierowcy, którzy, no mówiąc, że się słabo komunikowali z klientem, to tak jakby nic nie powiedzieć. No i potrafili przyjechać i jasno i bardzo dosadnie, chciałoby się powiedzieć asertywnie, powiedzieć, że oni wniosą paki na górę klientowi, tylko se klient ma sam ruszyć 4 litery i se sam wnosić. No i wiecie, teraz wyobraźcie sobie, czy to jest taka firma prokliencka, nie? Sprzedali dobry produkt, dobra jakość, ale teraz wiecie, 4 litery rusz i sobie wnoś sam. Słabe. Ale niestety realia biznesowe są takie, że firmy często nie patrzą na pozostałe punkty styku, nie patrzą na inne działy, nie patrzą na to, że na przykład zagubiony klient, jak ma problem z płatnościami, zadzwoni do działu księgowości i w dziale księgowości ktoś go może ochrzanić. I wtedy on nie chce dalej pracować z naszą firmą. I nie dlatego, że sprzedaż, że produkt, że cena, tylko dlatego, że emocjonalnie został potraktowany w sposób, który jest dla niego nieakceptowalny. I dlatego, jeżeli mówimy o budowaniu postawy proklienckiej, to ona zawsze musi być odpowiedzią na całą ścieżkę klienta, a nie tylko na jej drobny kawałek, jakim jest sprzedaż czy obsługa klienta. Kolejna rzecz, jak wdrażać, mów o klientach tylko dobrze albo wcale. Znaczy lepiej wcale niż źle. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, jeżeli wychodzi menadżer i rozgłasza na prawo i lewo, że klient idiota, to tak szczerze powiedz mi, jaki stosunek do tego klienta mają mieć dalej pracownicy? Przecież oni będą mieli jeszcze gorszy niż ty mówiąc te słowa. Oni już będą go lekceważyć, ignorować, będą na niego źli. Nie można takich rzeczy robić. Znaczy, generalnie rzecz biorąc, mamy prawo do tego, żeby powiedzieć, że klient ma dosyć wysokie wymagania i rzeczywiście jest trudny w komunikacji. Natomiast jest klientem, który w takich i w takich sytuacjach zachowuje się naprawdę w porządku. Można na niego liczyć, dlatego że jasno komunikuje swoje potrzeby i na pewno nigdy nie zrobi nam takiego numeru, że za plecami będzie gadać, że jest niezadowolony, a tutaj między oczy będzie nam mówić, że w ogóle cudownie i najfajniejsza firma świata. Więc generalnie możemy się spodziewać tego, że powie nam wprost, o co chodzi. Takie rzeczy mów pracownikom. Znaczy, wiesz, to nie chodzi też, żeby czarować, oj, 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 ten Kowalski taki najfajniejszy na świecie, tylko żeby mówić to jednak w taki sposób, żeby nie odbierać szacunku zespołu do danego klienta.
No i kolejna rzecz, słuchajcie, cholernie ważna, nie stawiaj w zespole klienta na piedestał. Znaczy, nie może być coś takiego, że pracownicy muszą mieć poczucie, że do klienta to się na czworaka od połowy parkingu idzie. No kurde, nie. To jest zawsze relacja tylko i wyłącznie partnerska. Tylko i wyłącznie. Znaczy, jeżeli twoi pracownicy mają z serca obsługiwać ludzi, to muszą wiedzieć, że jeżeli ktoś na nich klnie albo ktoś w stosunku do nich się zachowuje nie w porządku, to oni mają prawo odmówić dalszej rozmowy, mają prawo tę rozmowę zakończyć. Oni muszą mieć poczucie bezpieczeństwa w tych relacjach z klientami. To jest bardzo ważne, dlatego że bez tego niestety, ale trudno będzie zbudować zaangażowanie pracowników w budowanie właśnie proklienckichich postaw. Jeżeli to, o czym dzisiaj mówię, jest dla Was ważne, jeżeli zastanawiasz się, w jaki sposób poradzić sobie z wdrażaniem takich postaw proklienckich, jeżeli myślisz nad zbudowaniem wartości, a może już jesteś na takim etapie, że te wartości powstały i zastanawiasz się, jak teraz doprowadzić do tego, żeby one zaczęły żyć w zespole, to pamiętajcie, że chętnie też i na ten temat pogadam. Jest tak, że ta część sprzedażowa, ta, nie wiem, czy prawa część, czy lewa część mojego serducha, jest bardzo mocno sprzedażowa, bardzo mocno nastawiona na tematy dotyczące obsługi klienta, sprzedaży, więc zapraszam www.hirewise.pl. Tam możecie posłuchać, tam możecie umówić się na spotkanie ze mną online'owe i możemy pogadać o tym, jak to wdrażać od strony menedżerskiej, żeby postawy proklienckie były czymś, co będzie żyło w Waszej organizacji. No dobra, za chwilę małe podsumowanie i jak zawsze 3 nowe stanowiska. Moi drodzy, czas na małe podsumowanie dzisiejszego odcinka. I tak jednym zdaniem podsumowując to, albo firma jest prokliencka, albo nie. To nie jest coś, czego można się nauczyć. To nie jest coś, co można wytrenować na szkolenia. To nie jest coś, co można spisać, powiesić na ścianie i będzie. To jest coś, co przejawia się w każdym zachowaniu organizacji, w każdym rodzaju komunikatu, który wysyła do klienta, w każdym sposobie zachowania. Dlatego jest to tak cholernie trudne. Tę postawę prokliencką, ten customer experience buduje się kurczę latami. To nie jest coś do wyćwiczenia od tak i już działa.
I niestety jest tak, że to trochę jest tak jak budowanie zamku z piasku. Jak zaczniemy budować i ktoś przyjdzie i tam gdzieś, nie wiem, kopnie albo fala podpłynie, to to się bardzo łatwo rozwala. To trudno jest zbudować taki cement, bo to najczęściej siedzi w naszych sercach, to najczęściej siedzi w naszej postawie i to bardzo mocno siedzi w tym, czym organizacja żyje. Dlatego tak ważne jest, żeby dobrze zaplanować budowę czegoś takiego, żeby dobrze zaplanować, co się ma składać na ten customer experience, co się ma składać na tą postawę prokliencką w zachowaniach naszych ludzi, całego zespołu, nie tylko handlowców. I pamiętajcie o tym, jak duża jest odpowiedzialność nas, menadżerów, w tym, żeby taka postawa była właściwie budowana. No dobra, to czas, słuchajcie, na 3 stanowiska. Dzisiaj sprytna będę, bo będą takie dwa, ale jedno z tych stanowisk rekrutujemy dwie osoby. Więc pierwsza rzecz to moja ukochana Warszawa. Szukamy do firmy, która zajmuje się produkcją surowców mleczarskich a jej klientami są zakłady produkcyjne w całej Europie. I szukamy handlowca, który będzie te surowce, będzie te rozwiązania sprzedawać do zakładów produkcji spożywczej w całej Europie, nawiązywać kontakt z klientem, w pewnym momencie doprowadzać do testów, po drodze analizować potrzeby, bóle klienta. Powiem Wam, że miałam okazję pracować z kilkoma firmami, które zajmują się sprzedażą półproduktów właśnie do branży spożywczej i to jest bardzo, ale to bardzo fajna praca, dlatego że ona wyjątkowo mocno opiera się na sprzedaży doradczej. Tutaj nie ma żadnej transakcji, tutaj jest przede wszystkim umiejętność dotarcia do klienta najczęściej przez działy R&D albo przez osoby, które się zajmują rozwojem produktu w takiej firmie spożywczej. To są rozmowy na temat tego, w jakim kierunku oni rozwijają swoje produkty. To oczywiście też jest czasami wymiana 1 na 1 jednego produktu na nasz, z uwagi na to, że dotychczasowy dostawca albo ma niskiej jakości surowca, albo ma wyższą cenę, albo jest jakoś nierzetelny, albo są jakiekolwiek inne problemy. Natomiast sama frajda związana z taką pracą, właśnie z pracą czysto doradczą, to jest coś, co zdecydowanie polecam, więc polecam przede wszystkim osobom, które sprzedawały doradczo i sprzedawały doradczo na rynki europejskie.
Dwa stanowiska mamy. No i drugie stanowisko poszukujemy także do firmy, która sprzedaje do zakładów produkcyjnych. Bardzo różnych, bo i mniejszych, i bardzo dużych. Firma pochodzi z okolic Bydgoszczy i zajmuje się produkcją papierowych wypełniaczy do kartonów. Poszukujemy osoby, która będzie potrafiła docierać do firm, badać ich potrzeby, rozpoznawać te potrzeby, a także dobierać odpowiednie rozwiązania i też odpowiednią ofertę przygotowywać. Jeżeli którakolwiek z tych ofert brzmi dla Ciebie bądź kogoś z Twoich znajomych interesująco, pamiętaj, żeby podrzucić im link czy to do tego podcastu, czy też na naszą stronę internetową www.hirewise.pl. W zakładce ogłoszenia o pracę będziecie mogli przeczytać dużo więcej świeżych, aktualnych ofert, które w tej chwili poszukujemy dla naszych klientów. A ja Wam życzę dobrego tygodnia, bardzo Wam dziękuję za kolejny wspólny odcinek i do usłyszenia.